Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
No, elo. Witam was w dzisiejszy zimowy dzień. Dzisiaj sobie pozjeżdżamy na nartach. Okropnie kurzy, cały telefon mam mokry. Ale nie będę przedłużał. Zostawcie suba i lajka i lecimy. Jadę, suba! No cześć, myślę, że filmik się podobał. I jeszcze chcę poruszyć kwestię odcinków. Odcinki będą się pojawiać w niedzielę i albo poniedziałki, to zależy. I czasami w tygodniu mogą też się pojawić, więc to tyle z kwestii odcinków. Zostawcie suba i lajka i dziękuję wam za oglądanie. Cześć!